A wjazd kłusem roboczym, X zatrzymanie ukłon, ruszyć kłusem roboczym.
Wymek.
C w lewo, E w lewo, X koło w lewo o średnicy dwadzieścia metrów. X w prawo o, koło o średnicy dwadzieścia metrów, B w prawo.
No i co? Z tyłu może jechać dalej.
Czy czterema nogami był za czworobokiem koń?
Tak.
Wszystkimi czterema?
Mhm.
To niestety jest eliminacja. Z tej pozycji dokładnie nie widać, czy trzema, czy czterema, ale
Czterema, bo leciał dwoma przednimi, potem dwoma tylnymi.
jeżeli czterema, to jest eliminacja. Ale przejedź sobie do końca, bo miałaś tam problemy wcześniej. Tylko nie będziesz dalej oceniana.
Najpierw przodami, potem tyłami, nie? Wyszedł.
Między A i, pomiędzy A i H galopem roboczym z prawej nogi. E koło w prawo o średnicy dwadzieścia metrów. Oj, oko. Pomiędzy E i H kłusem roboczym. M X K zmiana kierunku kłusem roboczym anglezowanym, H kłusem roboczym. A tempem pośrednim. S X M temp swobodny, M tempem pośrednim. C kłusem roboczym. E koło w lewo o średnicy dwadzieścia metrów kłusem anglezowanym, stopniowe wydłużenie, obniżenie szyi, tak zwane życie z ręki. Przed E stopniowe nabranie mocy, E na wprost kłusem Pomiędzy A i F galopem roboczym z lewej nogi. B koło w lewo o średnicy dwadzieścia metrów. Pomiędzy B i E kłuszem roboczym. H I F zmiana kierunku kłusem roboczym anglezowanym, F kłusem roboczym. A na linię środkową, X zatrzymanie ucho.
Dziękujemy bardzo. To był Ogier Bols.